Cześć, dzień dobry, witam Was z tej strony Justyna na YouTubie i na Instagramie Pani od Tarota. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie suby, lajki, komentarze i za to, że jesteście i za to, że spotykamy się na kolejnej prognozie miesięcznej. Tym razem jest to prognoza sierpniowa. Będziemy ją tradycyjnie robić dwiema taliami. Pierwszą sprawdzimy ogólną energetykę, czyli takie zdarzenia i energie, które mogą pracować gdzieś w tle w danym miesiącu, a drugą talią sprawdzimy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i wyzwania. Kochani, pamiętajcie, że są to prognozy ogólne, dopasowane do Waszego znaku słonecznego, więc weźcie z nich to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie resztę. Natomiast jeżeli macie pytania do moich kart, bądź woła Was prognoza indywidualna, zapraszam do zapoznania się z ofertą na mojej stronie internetowej. I teraz przejdźmy już do prognozy dla 12 znaków zodiaku. No dobrze, kochani, to spójrzmy, co dla naszych astrologicznych wodników na sierpień. Dobrze, kochani, to spójrzmy na te karty dla naszych astrologicznych wodników na sierpień i pamiętajcie proszę, że nawet najlepszy rozkład tarota nie zmieni Waszego życia, ale z jego pomocą Wy możecie. Rycerz kielichów, kapłanka, dziewiątka mieczy, piątka monet. Mam poczucie, że tutaj sekwencja na sierpień dla wodników dotyczy tego, że mogą wrócić jakieś sprawy przeszłe, być może jakieś osoby z przeszłości, które wyjawią Wam pewne kwestie, które do tej pory były utajone. Tu w pierwszej połowie sierpnia mogą wychodzić na jaw jakieś sekrety i mam poczucie, że te sekrety wniosą do życia wodników sporo być może zmartwienia, być może sprawy przybiorą nie taki obrót, jakbyście chcieli i ta druga połowa sierpnia może być o tym, że wodniki procesują te informacje, że jakoś próbują się z nimi poukładać i pogodzić. To jest taki ogólny scenariusz i może być tak, kochani, że czasami tutaj pojawi się w Waszym życiu właśnie jakieś jedno wydarzenie i ono wyczerpie całą tą sekwencję kart, bo tutaj ta sekwencja jest bardzo czytelna, że jakieś sprawy z przeszłości, co do których powstały nowe okoliczności, sprawiają, że Musicie się na nowo z tym poukładać i to może powodować jakąś trudność psychiczną i wtedy będzie tak, że nawet jeżeli ja przejdę przez te karty energetycznie tydzień po tygodniu, to dla Was i tak ta energetyka się wyczerpie w ramach tej sekwencji, więc też zwróćcie na to uwagę. I patrząc na te karty pojedynczo, w pierwszym tygodniu sierpnia mamy Rycerza Kielichów i tradycyjnie to jest karta, która zwiastuje po pierwsze powrót byłych, po drugie powrót spraw przeszłych i to się zbiega też z tym, co jest w gwiazdach, co jest w astrologii, bo 5 sierpnia Merkury, czyli planeta odpowiedzialna za analizę i za komunikację, wchodzi w retrogradację i ten Merkury w ruchu wstecznym, on będzie się również cofał przez znak lwa, więc w opozycji do Waszego znaku, kochani, przynajmniej do tego znaku, w którym macie słońce, więc też może Was mocniej w cudzysłowie zahaczyć ta retrogradacja. Tutaj jakieś sprawy przeszłe mogą zostać wymiecione spod dywanu, więc też zwracajcie na to uwagę. Natomiast no, ten pierwszy tydzień miesiąca dla wodników zapowiada się jeszcze w takiej pogodnej, dobrej energii. Ten rycerz kielichów to często też jest takie zaproszenie do jakichś flirtów, do romansów, więc tutaj ktoś w takim duchu też się może pojawiać. To może być mężczyzna. Mam na Instagramie taką rolkę właśnie o tym, jak ten rycerz kielichów może wyglądać, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zajrzyjcie. Natomiast no, przy rycerzu kielichów też jest tak, że to jest taki mężczyzna, który jest kochliwy i te chwile z nim są cudowne, czarowne. To zresztą bardzo dobrze jest zilustrowane na tej karcie, bo mamy te wszystkie symbole miłości romantycznej. Natomiast no, to jest osoba, która bywa w uczuciach mało stabilna i też tutaj karty podpowiadają, że może to być osoba, która raczej tutaj chciałaby wchodzić w jakąś relację utajoną, która też dosyć szybko się może urywać. Więc kochani, sprawdzajcie, z jakimi intencjami dana osoba przychodzi do Waszego życia, czy Wy macie na to przestrzeń, ochotę i pamiętajcie, że no, jeżeli nie macie przestrzeni czy ochoty na taką relację, to nie musicie w nią wchodzić. Natomiast całościowo ten pierwszy tydzień też może upływać na jakichś sympatycznych spotkaniach, ale też tutaj wodniki mogą chcieć wracać do jakichś swoich pasji, być może czegoś, co zarzuciły jakiś czas temu. Dodatkowo też warto sprawdzać i jakby filtrować to, co różne osoby Wam mówią, bo w tym rycerzu kielichów tutaj często te obietnice są trochę na wyrost. Nikt Ci, drogi wodniku, tyle nie da, co rycerz kielichów Ci obieca. I w drugim tygodniu sierpnia mamy kapłankę i po pierwsze, to też może być karta osobowa, czyli możecie tutaj chcieć zasięgać opinii czy korzystać z usług osoby ezoterycznej i tutaj mrugam do Was okiem, oczywiście się polecam. Natomiast całościowo też to się może materializować w taki sposób, że Będziecie tutaj mieli podszepty intuicji i warto z nich skorzystać. Jeżeli no przy tym rycerzu kielichów, już zostając przy tym przykładzie, czujecie, że coś jest jakoś, jest jakiś rozdźwięk energetyczny, coś Wam nie pasuje, ta Wasza intuicja Was jakoś ostrzega, to warto z tego skorzystać. Ponadto też mogą właśnie w tym czasie być Wam powierzane jakieś sekrety, być może też jakieś takie trudniejsze historie osobiste, które trochę Was przytłoczą, ale też mogą jakieś tajemnice z przeszłości wychodzić na jaw, na wierzch. I tutaj też to, co się pojawi, może być właśnie w jakiś sposób przytłaczające, bo w trzecim tygodniu mamy tą dziewiątkę mieczy i to jest tradycyjnie taka karta, która mówi o pewnym takim załamaniu rąk, o tym, że pojawiają się u nas jakieś trudne, czarne myśli i jest nam się od tych myśli trudno odgonić. Na tej karcie jest to zilustrowane jako ta chmara ptaków nad głową tej kobiety, natomiast w związku z tym, że to jest karta mieczowa, to ona się odnosi do tego, co się dzieje w naszej głowie, że tutaj faktycznie może być jakaś gonitwa myśli, że nam może być się bardzo trudno uspokoić, te myśli mogą się nawzajem napędzać, natomiast myśli to nie jest rzeczywistość, więc drogi wodniku, też być może warto trochę stanąć z boku, trochę się zdystansować, sprawdzić, czy ty się nie nastawiasz na czarniejsze scenariusze niż to, co w rzeczywistości się dzieje, czy jakoś tego nie wyolbrzymiasz, bo takie tendencje się pojawiają w tej dziewiątce mieczy. Ponadto radą z tej karty jest to, żeby tutaj zadbać o zdrowy sen, o czystą głowę, o nawodnienie, bo jeżeli Wy jesteście w dobrym stanie psychofizycznym, to też te czarne, trudne myśli nie mają do Was aż tyle dostępu. Ale też taki możliwy scenariusz na tą drugą połowę sierpnia dotyczy tego, że być może tutaj pojawią się jakieś zakończenia, jakieś końce. I być może część wodników jest w jakichś relacjach romantycznych. Dowie się, że są to relacje, gdzie wodniki są osobą ukrytą, gdzie być może ta osoba ma jeszcze kogoś i to będzie ten sekret i ta relacja z Waszej perspektywy no nie będzie tym, czego oczekiwaliście, czy po prostu wręcz będziecie ją kończyć, bo nie macie zgody na bycie w takiej relacji. I potem też następuje taki moment poczucia straty, więc ta dziewiątka mieczy, ona też może wnosić jakieś końce, jakieś zakończenia. I to nie zawsze musi dotyczyć relacji, to może dotyczyć czegoś innego, co się w tym poprzednim tygodniu pojawi, jakoś wyjdzie na jaw, coś się tutaj może kończyć i mam poczucie, że wodniki będą to procesować, bo ta strata, która jeszcze jest odczuwalna, pokazuje się w czwartym tygodniu sierpnia. I ogólnie, kochani, dla Was ta druga połowa sierpnia w tej energetyce ogólnej to też nie jest najlepszy czas na zaczynanie nowych rzeczy, bo tutaj mamy raczej takie energie rozwiązujące, domykające tego, że ta energia się jakoś rozprasza. Ponadto pod koniec miesiąca warto też uważać na straty, na zguby, na to, żeby nie zgubić kluczy, portfela, telefonu.
Na to, żeby tutaj nie musieć zapłacić pieniędzy za coś, co na przykład nie jest Wam potrzebne, czy nie wyłapać mandatu, bo ta piątka monet też bardzo często pokazuje, że no, drogi wodniku, potrzebujesz z jakiejś kasy wyskoczyć, więc też jeżeli na przykład wiesz, że zazwyczaj masz ciasny budżet, to być może już od początku miesiąca warto to monitorować, żeby ta końcówka miesiąca po prostu jeszcze nie była bardziej ciasna. Ale też wodniki mogą tutaj po prostu procesować te trudniejsze wydarzenia z poprzedzającego tygodnia, godzić się z jakąś stratą, być może też za kimś tęsknić, bo ta piątka monet, ona wnosi, że czegoś mamy nie dość, tutaj jest jakiś niedosyt. I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to tutaj, kochani, mamy raczej taką przestrogę od kart i ostrzeżenie, uwaga, status skomplikowany, bo na początku miesiąca, tak jak powiedziałam, mamy rycerza kielichów, natomiast to często jest mężczyzna uroczy, z którym spędza się fajnie czas, natomiast który jest mało stabilny emocjonalnie. Tutaj też jest w zestawieniu z takimi mało ciekawymi kartami. Być może ta osoba na dłuższą metę nie chce się angażować i to w ogóle może być jakaś taka krótkotrwała relacja, która też może Was zostawiać w jakimś takim poczuciu smutku, żalu, więc bardzo być może uważnie też podchodźcie do tych osób, które się będą pojawiać i sprawdzajcie, z czym one do Was przychodzą. I jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to nie mam tutaj propozycji umownych. Mogą do Was wracać jakieś oferty z przeszłości, natomiast mam wrażenie, że mogą przy tych ofertach, przy tych propozycjach współprac wyjść jakieś dodatkowe szczegóły, które sprawią, że pomyślicie, że to nie jest całościowo dla Was. Tak się, kochani, te karty prezentują i spójrzmy na relacje. Diabeł, paź monet, siódemka mieczy. No właśnie, kochani, te karty na relacje trochę nam podbijają to, o czym mówiłam w energetyce ogólnej, że tutaj, jeżeli ktoś na początku sierpnia będzie się do relacji pojawiał, to naprawdę warto uważnie sprawdzać, jakie ma intencje i zamiary w stosunku do Was, bo tutaj też karty pokazują, że to może być osoba, która ma na celu swój własny interes przede wszystkim i może operować w jakichś prawdach i półsłówkach i to jest taki pierwszy scenariusz z przestrogą. Drugi scenariusz natomiast dotyczy osób, które być może w obszarze relacyjnym chciałyby spróbować czegoś, co można określić mianem jakiegoś zakazanego owocu. Być może macie, kochani, w relacjach jakieś pokusy, coś, co Wam się wydaje bardzo atrakcyjne i chcielibyście tego spróbować, być może też nie do końca się przyznając. I znowu, to mogą być różne rzeczy. No, przykładowo, powiedzmy, mamy parę młodych rodziców, którzy chcieliby wyskoczyć na weekend bez dzieciaków, ale wiedzą, że jeżeli powiedzą o tym publicznie, no to ich na przykład rodzice, dziadkowie dzieci będą jakoś krzywo patrzeć, więc tak się organizują, żeby po prostu sprawa się nie wydała i też gdzieś jadą.
Mówię specjalnie o takim przykładzie, żeby pokazać też, że ten diabeł i te pokusy nie zawsze będą w takim kontekście stricte seksualnym, czy w takim kontekście, gdzie przekraczamy jakieś takie zasady i na przykład się nawzajem zdradzamy. To nie zawsze musi być coś takiego. Natomiast no tutaj jest taka dynamika. I w ogóle też na początku miesiąca w relacjach w ogóle warto uważać, bo ten diabeł, no on bywa taki nazywany takim magiem spod ciemnej gwiazdy, więc jeżeli ktoś nowy zawita do waszego życia w relacjach na początku miesiąca, no to właśnie sprawdzajcie uważnie, z jakimi intencjami ta osoba przychodzi. Ponadto też ten początek miesiąca w relacjach może mówić o jakichś przeciążeniach. Być może będziecie przebodźcowani i łatwiej będziecie wchodzić w jakiś tryb takiego zamartwiania się czy kłótliwości, ale też tutaj na początku miesiąca mogą wyjść jakieś takie trudniejsze emocjonalnie sytuacje właśnie związane z tymi przeciążeniami, jakieś przebodźcowania i tutaj, kochani, bardzo też uważajcie na swoje reakcje, być może też na swoje reakcje z jakiegoś takiego niezagojonego wewnętrznie miejsca w stosunku do waszych dzieciaków. Tutaj też ten początek miesiąca może wnosić dla wodników okazję do przepracowania czy to jakiegoś wewnętrznego cienia, czy jakichś trudniejszych przekonań, jakichś starych historii niezagojonych ran, bo ten diabeł, no to też jest okazja tutaj do uleczenia tego, co jeszcze w nas jest niewygojone. No i w tej środkowej części mamy pazia monet i bardzo często jest tak, że osoby dorosłe przechodzą przez etap pazia, kiedy uwalniają się spod jakichś ograniczeń, więc być może odzyskaliście tutaj trochę energii po pracy z tymi przekonaniami, ale też ten paź monet wnosi taką otwartość, chęć nauki i eksperymentowania, więc może będziecie doświadczać czegoś nowego, zapiszecie się na jakiś kurs, na jakieś doszkolenie, być może ze znajomymi, być może w pojedynkę i tam kogoś poznacie, ale też ten paź monet często wnosi jakieś nowe doświadczenia około zdrowotne, więc być może tutaj potraktujecie jako taką nowinkę na przykład wizytę u dietetyka. Natomiast dla tych wodników, które mają dzieciaki, kochani, w tej drugiej połowie sierpnia warto zwrócić uwagę na to, co te dzieciaki będą Wam opowiadać i w ogóle warto im się przyglądać, bo tutaj może być taka historia też, że być może Wasz nastolatek czy wasza młodsza latorośl ma jakieś problemy i to oczywiście mogą być problemy dostosowane do wieku, ale warto się uważnie przyglądać, bo ta osoba też może niechętnie Wam o tych problemach opowiadać. Być może chce taką postawę zachować, że sama sobie poradzi. Natomiast, kochani, zwróćcie na to uwagę. I też tutaj mogą się pojawiać właśnie jakieś takie narracje w stylu: mamo, tato, nocuję dzisiaj u Baśki, tymczasem razem z Baśką, Kaśką i jeszcze trzema innymi osobami tak naprawdę dziatwa leci na jakiś koncert. Więc, kochani, no sprawdzajcie i też tutaj korzystajcie z Waszej rodzicielskiej intuicji. I pod koniec miesiąca mamy siódemkę mieczy, więc tutaj ta końcówka sierpnia może wnosić jakieś półprawdy, fałsze, przemilczenia. Tutaj właśnie nie wszystko może być wyjawione, więc znowu ta intuicja będzie dosyć istotna, bo to jest trochę taka energia, że jeżeli nie zapytasz wprost, nie nazwiesz, to nie dostaniesz, drogi wodniku, tutaj odpowiedzi. I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to tak jak powiedziałam na samym początku, jeżeli ktoś się tutaj będzie pojawiał, no to naprawdę warto uważnie się przyglądać temu, co ta osoba wnosi do waszego życia, z jakimi zamiarami idzie, bo może to być w cudzysłowie właśnie taki mag spod ciemnej gwiazdy, być może osoba też trochę młodsza od was, być może osoba, która będzie manifestowała bardzo duże zainteresowanie z wami, natomiast całościowo no, ona może mieć jakąś swoją agendę, która nie do końca Was uwzględnia. Więc kochani, tutaj naprawdę sprawdzajcie, a jeżeli zastanawiacie się, czy osoba, z którą się spotykacie, ma jakieś czerwone flagi, to też zapraszam do prześwietlenia na stronie internetowej, są do tego odpowiednie rozkłady. Tymczasem spójrzmy już na pracę. As kielichów, dziesiątka monet, as mieczy. Kochani, tutaj w obszarze zawodowym mamy taką polaryzację dla wodników między zapuszczaniem korzeni w tym, co znane, a jakąś potrzebą nowego, energią inicjacyjną. Ponadto też druga połowa miesiąca w tej energii zawodowej może być całkiem produktywna, nawet upływać też w takiej atmosferze docenienia i pozytywnych rozliczeń tego, co już wcześniej dokonaliście. I patrząc na te karty pojedynczo, początek miesiąca mamy w asie kielichów i tutaj może być dużo emocji w tym środowisku zawodowym. I kochani, to nie zawsze są takie emocje, które polegają na tym, że nagle zrobiło się dużo pracy i wy się czujecie zestresowani. Czasami to będzie jakieś wzruszenie związane z osobami, z którymi współpracujecie. Czasami to będzie złość, czasami to będzie radość. Być może pojawią się jakieś łzy, więc drogi wodniku, staraj się tutaj mądrze tymi emocjami opiekować, po to, żeby one nie zalały ciebie i innych. Ponadto drugim scenariuszem z tego asa kielichów jest to, że być może dla wodników się tutaj otworzy jakiś nowy emocjonalny początek, zarówno jeżeli chodzi o samą pracę zawodową. Przykładowo wodniki mogą jakiś nowy rozdział w tej pracy zawodowej zaczynać, czy to poprzez podjęcie nowego zatrudnienia, poprzez realizację swojej pasji w ramach biznesu, jakieś pierwsze sprzedane produkty, ale też być może po prostu tutaj dostaniecie jakieś zadania w ramach wykonywanych obowiązków zawodowych, które będą Wam bardziej emocjonalnie pasować i będą Was jakoś bardziej cieszyć. I w środkowej części miesiąca mamy dziesiątkę monet i ta dziesiątka monet po pierwsze może wnosić właśnie pozytywne rozliczenia tych działań, tych projektów, które wodniki realizowały wcześniej.
Być może coś zaprezentowaliście pod koniec lipca i w połowie sierpnia przychodzi informacja, że tak, zostało to bardzo dobrze wykonane. Tutaj może być też jakieś docenienie, czy to werbalne, czy tak zwany uścisk ręki prezesa, ale być może też dzięki temu zostaniecie pozytywnie rozliczeni w formie zmiany warunków pracy, jakiejś podwyżki, jakiejś premii uznaniowej. Też, kochani, w tej środkowej części miesiąca może być nacisk na jakieś wartości, które macie w firmie, w tym miejscu, w którym pracujecie. Tutaj też ważna będzie spójność z tymi wartościami i w ogóle mogą się jakieś rozmowy o wartościach odbywać. Ponadto też, gdyby w drugiej połowie miesiąca ktoś chciał od Was jakąś pracową przysługę, to upewnijcie się, że to wszystko jest dobrze opisane, że Wy wiecie, na czym stoicie. Bo tutaj pod koniec miesiąca mamy asa mieczy i on prosi o formalizację różnych działań, więc jeżeli na coś się umawiacie, to być może warto to właśnie przenieść też na papier, przelać na papier, żeby można było do tego wrócić. W ogóle też warto zwracać uwagę na formy dokumentowe, na to, co podpisujecie, na to, czy to jest poprawne, czy to jest kompletne. Tutaj istotna też będzie jakaś komunikacja. Być może też dla części wodników już po realizacji tego projektu zostanie bardzo jasno zakomunikowane, że teraz przyszła pora na nowe wyzwania i tutaj też się jakieś istotne przesłania dla Was mogą być może w ramach tych obowiązków zawodowych, które pełnicie, pojawić. Tutaj też ważna będzie taka klarowna komunikacja i w ogóle ta końcówka miesiąca też jest bardzo o produktywności, bo ten as mieczy, no to jest jednak miecz, to nie jest milaczkowa energia, ona nas trochę dźga i zachęca do działania, natomiast bardzo często jest to działanie bardzo produktywne. Pod koniec miesiąca mogą też właśnie różne kwestie administracyjno-urzędowe wybijać, więc tak jak powiedziałam, dbajcie tutaj, kochani, o poprawność dokumentów. I spójrzmy na finanse. Świat, dwójka monet, czwórka kielichów. Jeżeli chodzi o finanse, to mamy dwa główne scenariusze. W pierwszym wodniki mogą wyruszać w jakąś podróż, być może w podróż zagraniczną i możecie, kochani, tutaj w związku z tą podróżą rozpatrywać różne opcje. Być może to będą opcje połączeń, być może to będą pociągi, samoloty, wynajem auta. Być może będziecie się zastanawiać, czy wybrać wycieczkę A, czy wycieczkę B, w którym hotelu spać. Natomiast tutaj też karty podpowiadają i proszą o to, żeby w ramach tego procesu uważać i czegoś nie przeoczyć, żebyście nie wyszli na tym stratni, bo energetycznie ta strata w tej energii ogólnej na koniec miesiąca jest pokazana, więc kochani, uważajcie, sprawdzajcie, czy na pewno widzicie wszystkie kruczki, wszystkie szczegóły. I w drugim scenariuszu wodniki mogą na początku sierpnia żegnać się z jakimiś finansowymi zobowiązaniami, kończyć jakąś finansową sytuację i wtedy ta druga połowa miesiąca będzie o układaniu się z tą nową sytuacją.
I też karty prosiłyby o to, żeby tutaj przy różnych próbach wypracowania kompromisu nie przeoczyć czegoś, nie pominąć czegoś w tych finansach. No, ta końcówka miesiąca jest tutaj w tej karcie przeoczeń. To może być jakaś niewyłączona subskrypcja, to może być właśnie to, że nie doczytacie jakiejś gwiazdki w umowie, w regulaminie, za coś zapłacicie drożej. No to jest taka karta trochę przegapień, więc drogi wodniku, staraj się upewniać, że na pewno dostrzegasz wszystkie szczegóły w tej nowej sytuacji czy w podróży. Całościowo tak to wygląda. Dodatkowo jeszcze też możliwe jest dla części osób, że gdzieś tutaj w tej środkowej części miesiąca pojawi się jakaś dodatkowa możliwość do zarobienia kasy. Natomiast to może być bardziej taka opcja pod tytułem dodatkowa fucha, coś jednorazowego. Przy czym znowu tutaj wchodząc w taką umowę, zgadzając się na coś, drogi wodniku, sprawdź, czy na pewno Ci się to opłaca, czy wszystko wyliczyłeś i wyliczyłaś, bo być może po przeliczeniu na roboczo godziny ten projekt wcale nie okaże się taki lukratywny. Tak te karty, kochani, dla Was wyglądają i spójrzmy na wyzwania. Trójka mieczy, cesarz, paź kielichów. I kochani, w wyzwaniach dla wodników mamy scenariusze osobowe i po pierwsze to może być scenariusz dla osób, które szukają kogoś do relacji. Tutaj ci mężczyźni, którzy będą się pojawiać, mogą nie być w pełni wolni, mogą mieć na przykład dzieciaki i to dla wodników może być jakoś rozczarowujące, bo wodniki nigdy nie zakładały, że będą z taką osobą. To jest pierwszy scenariusz. Drugi scenariusz może dotyczyć rozczarowań związanych z relacją tata-dzieci i to mogą być różne konfiguracje. Czasami będzie chodziło o waszego partnera i wasze dzieciaki, czasami będzie chodziło o ojca waszego partnera, natomiast no tutaj jakieś rozczarowania na tej linii też się mogą pojawić. Możliwy jest też taki scenariusz, że w ogóle dla wodników problematyczne będzie wytrwanie w jakichś postanowieniach, więc też, kochani, sprawdzajcie tutaj, na ile macie właśnie silną wolę do tego, żeby wytrwać w tym, co długofalowo chcielibyście realizować, bo tutaj też są takie skoki motywacji. I patrząc na te karty jeszcze pojedynczo, ten początek miesiąca w trójce mieczy może wnosić właśnie jakieś rozczarowania, natomiast no często radą z tej trójki mieczy jest to, abyś, drogi wodniku, te swoje oczekiwania moderował i moderowała, a pomoże Ci to uniknąć rozczarowań. No i przykładowo, no jeżeli uwierzysz we wszystkie obietnice tego osobnika, tego mężczyzny w typie rycerza kielichów, no to możesz się rozczarować.
Więc tutaj, kochani, też śledźcie Wasze własne oczekiwania i też jeżeli pojawią się już jakieś trudniejsze emocje, to dajcie im miejsce, bo przeżycie tych emocji też otwiera Wam drogę do uleczenia. W środkowej części miesiąca mamy cesarza i po pierwsze ta karta może wnosić, że tutaj wodniki mogą mieć wyzwania związane z przełożonymi, być może też z partnerem, z tatą i być może, tak jak powiedziałam, to też właśnie będą te wyzwania na linii tata-dzieci w różnych konfiguracjach, ale też może być tak, że tutaj ktoś w tej środkowej części miesiąca będzie próbował wywrzeć na Was jakąś presję, bo cesarz to też jest taka osoba, która w negatywie może być bardzo sztywna, więc tutaj może być na przykład tak, że w tym obszarze pracowym ktoś będzie Was próbował przykładowo kontrolować. Być może to też jest taka konfiguracja kart właśnie na linii przełożony i ktoś, kto dopiero został zatrudniony, tutaj też może trochę zgrzytać. Być może też, kochani, właśnie ze względu na jakąś przepaść w doświadczeniach. I pod koniec miesiąca mamy pazia kielichów i tutaj karty podpowiadają, abyś, drogi wodniku, słuchał intuicji, ale nie był naiwny. Ponadto warto też właśnie mieć mimo wszystko rękę na pulsie i sprawdzać, czy to, co ludzie Ci obiecują, ma przełożenie w rzeczywistości, bo ten paź kielichów, no to bywa taka osoba, która właśnie ma serce na dłoni, dużo potrafi obiecać, ale nie do końca potem to zrealizować, bo na przykład nie był bądź nie była w stanie oszacować, albo bo taka osoba się boi zdradzić Ci jakieś prawdy, powiedzieć, wyznać jakąś prawdę, bo boi się przykładowo Twojej reakcji. I to nam podbija ten scenariusz znowu w relacjach z dzieciakami, które mogą się tutaj posługiwać jakimiś przemilczeniami, więc też karty proszą o to, żeby tutaj na Wasze dzieciaki w tym sierpniu, szczególnie w drugiej połowie sierpnia, zwrócić szczególną uwagę, dopytywać, rozmawiać i słuchać intuicji. Tak, kochani, dla Was te karty na sierpień wyglądają. Ja jak zawsze dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tej prognozy. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie i jeśli tak, to dajcie proszę łapkę w górę, zostawcie być może jakiś komentarz dla zasięgu, wpuśćcie mi oko. Tymczasem, jeżeli macie pytania indywidualne o red flagi, o to, kiedy jest dobry czas na znalezienie miłości, o pracę, być może która oferta bądź która ścieżka kariery rysuje się korzystniej, czy być może o finanse, albo chcielibyście pogadać i skorzystać z godzinnej konsultacji, to zapraszam do właśnie oferty na mojej stronie www. Tymczasem jeszcze raz dzięki i do usłyszenia. Cześć!